Siemaneczko wszystkim, cześć, witam was w następnym odcinku z Far Cry'a czwóreczki. Okej, po uwolnieniu zakładników, zebraniu wszystkich fantów, okazało się, że nasza, można powiedzieć, bohaterka, w sumie no, ta kobieta, która nazwana jest turystką, no, trochę nas opierdzieliła na to, co zrobiliśmy. Musimy dla niej wykonać misję, którą mamy tam zaznaczoną. Więc dobra, idę po auto, w sumie, które chyba nawet przyjechało. Nie, nie chcę tego auta. Ja wolę mego kłada. Jeb, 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 jeb. Kobieto, spokojnie. Dobra, zaznaczmy sobie nasz punkt orientacyjny i podjedźmy do niego. O, jadą już następni do tego punktu, który przejęliśmy przed chwileczką. Ale muszę powiedzieć, że te widoki w sumie okej, nie gram na jakiś super wysoki, bo gram na medium. No, są dość przyjemne. Dobra, zrobimy mały skrót. Iha. Dało radę. Ała, obrywam od kogoś tam. Ale trudno, ja jadę do celu misji. Misja ważniejsza, dobra. Strażnice. Aha, dobra, czyli to jest przejęcie strażnicy. W jakiś tam sposób trzeba. Dobra, zacząłem się to. Słyszeliście to zwierzę? Taki hardcore, dobra. Zerknę tutaj, wyciągnę aparat. Okej, jednego już tu mamy zaznaczonego. W sumie trzech, czterech. Słonia. Tu jest chyba jeszcze jeden. No. Tam jest zabity słoń. Zróbmy tak. Ja wam rzucę żarcie. Niech wami się dzikie zwierzę zajmie. Aj, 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 aj. Dzika pantera się chciała mną zająć. Słuchajcie, schowam się przed tym słoniem, bo nie wiem, czy on nie będzie mi chciał czegoś zrobić, nie? Dobra, wydaje mi się, że chyba nie. Wow. Pomoc wezwali skubańcy. Ale I am Rambo. Mam radę. Cio, zostawcie tego słonia w spokoju.
Wow! Baza Kahil, wyzwolona strażnica 1 z 24. No więc wykonaliśmy dodatkowe zadanie, które można powiedzieć było dane. A, jaki ładny widok.
First the hostages, then the outpost. You're not much of a listener, Ajay, but I have to admit, you've done a good job today.
Thanks.
No, coś mi tu się wydaje, jakaś więź zaczyna się nawiązywać.
Just felt like the right thing to do.
Your mother would be proud. You want to reach, what is it, Lakshmana? Getting there won't be easy. We lost the north to Pagan Min years ago and we're struggling here in the south.
I promised my mom I'd bring her ashes there. It was her dying wish.
Think about it, Ajay. Your mother knew exactly what would happen once you showed up here in Kyrat. The son of Mohan Ghale returning to the war-torn land of his birth. <laughs> Ishwari was a smart woman. You being here and helping our cause is no accident. Stand with us, Ajay. Join the Golden Path, and I promise you, you will fulfill your mother's dying wish. Whether it was to spread her ashes at Lakshmana or to accomplish something greater.
Did my parents really start the Golden Path?
They did. Their goal was to free Kyrat from Pagan's regime. Now you have a chance to help us finish the work they started. Just think about it, Ajay.
Well, Mom, looks like we're staying.
No i tak oto, moi drodzy, ukończyliśmy akt pierwszy. I myślę, żeby na tym ukończeniu aktu pierwszego ukończyć, można powiedzieć, ten odcinek. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!